Yo, siemano widzowie, z tej strony Benix. Dzisiaj gram dla was odcinek nie z Bedwarsów, nie z Survivala, tylko nagrywam dla was odcinek, że gramy w Minecraft Wiedźmin. Tak, dobrze słyszycie. Pewnie zapytacie, Benix, co to jest za Minecraft i opowiesz nam, o co w tym chodzi. Już wam, widzowie, tłumaczę. To jest Minecraft, ale wersja Wiedźmin. Jakby co, widzowie, to nie jest zwyczajny Minecraft i po prostu... No, zobaczcie zresztą w dzisiejszym odcinku, co to jest i może kiedyś nagram dla was poradnik, jak to zainstalować i jak takie coś grać na Aternosie. Bo jak wiecie, to ja zrobiłem ten serwer na Aternosie, no i po prostu gramy. I jak zostawicie, widzowie, 50 łapek w górę, nagram taki odcinek, ale ze stylem. Tylko musiałbym styla po prostu mu to powiedzieć, że takie coś istnieje, ale to nie będzie takie łatwe. Dobra, to mamy pierwsze drewno. Robimy crafting i pewnie zapytacie, Benix, ale czy co się zmieniło? No w sumie to dużo rzeczy, na przykład patrzcie. No macie tu jakieś rzeczy, które no po prostu nie istnieją w prawdziwym Minecrafcie. Na przykład jakieś dziwne rzeczy. W ogóle wszystko tak zrobione inaczej, na przykład takich mieczy nie ma w Minecrafcie. Tego na pewno nie ma w Minecrafcie. I widzicie, że ten po prostu serwer to nie jest zwyczajny Minecraft i po prostu to po prostu nie istnieje. Ja sobie pójdę gdzieś tam na 13 coś, nawet nie wiem. No i dobra, robimy kill-off, który no jest zwyczajnym kill-offem. Teraz kopiemy sobie kobel zaraz i musimy mieć jakieś dobre ity, bo widzowie, to nie jest taki łatwy tryb, jak wam się wydaje. Proszę państwa, to trzeba na pewno spędzić z kilkanaście godzin dziennie, żeby przejść tego Minecrafta. Ja na tym serwie bym planował zdobyć minimum diaksowe rzeczy, żeby jakieś mieć w ogóle szanse, no bo widzowie, to są takie dziwne stworzenia, no których ja nie pokonam jak w prawdziwym Minecrafcie, które mają one po 400 HP, są chyba nawet mocniejsze od Withera i chyba wszystkiego, co jest w Minecrafcie. Zaraz wam pokażę, co to po prostu jest, tylko ja muszę dla was, widzowie, specjalnie pójść kilkanaście tysięcy kratek gdzieś po prostu, żeby mieć jakieś rzeczy. Ja na razie nie zbieram żelaza, no bo to nie będzie mi na razie potrzebne. Na razie potrzebuję kobel, który się najbardziej przyda. Na razie to gram sobie jakby taki survival, ale nie do końca survival. Więc dobra, ja po prostu porobię jakieś rzeczy. Mamy 6 patyków, to jest mega dobrze, no bo zrobimy sobie po prostu kilof kamienny, zrobimy sobie sikierkę. W ogóle, czekajcie, źle to w ogóle zrobiłem. O, sikierkę i po prostu mieczyk i możemy iść na jakieś polowanie. Ale w ogóle mieczyk to mi nie będzie potrzebny, no bo to jest mieczyk na razie mocniejszy od wszystkiego, więc ten mieczyk to ja go po prostu wyrzucę. I w sumie to ja sobie chyba zrobię już na tą łódeczkę, żeby popłynąć. Sorry widzowie, że nie widzicie mojego skina, ale no to nie ma szans po prostu, żebyście widzieli mojego skina. No bo ja jestem na no premium, no i po prostu nie widać mojego skina. No i tak nawet jak kliknę F3, to zobaczcie, i tak mam 165 FPS-ów, gdzie w normalnym Minecrafcie mam ponad 2,5 tysiąca FPS-ów, więc to też jest mega dużo. W ogóle myśląc, czy ja nie będę szukał jakichś fajnych rzeczy, takich do pokazania wam, no bo widzowie, jakby co, to nie piszcie mi w komentarzach, czy możecie zagrać, no bo musicie po prostu wiedzieć, jak to pobrać, bo to nie tak, że wbijecie na normalnym launcherze Minecraftu, na przykład, nie wiem jak to powiedzieć, na zwykłym launcherze Minecraftu lub Badlion lub Lunar, no bo was i tak to nie wpuści. W ogóle co to jest Cyclops? Co to w ogóle jest? W ogóle, co to jest za wyspa jakaś? Nawet muszę ją zwiedzić, bo ja wczoraj grałem to z Kaskiem. Jak nie wiecie, kto to Kasek, to jest tak jakby styl, ale pierwsza wersja, która mi pomogła z kanałem. No i dobra, czekajcie. Z Kaskiem widzowie nie mogliśmy na początku tego przejść. Teraz coś jakby nauczyłem tutaj. Ale dobra, zabijemy sobie te owce, no bo bez jedzenia tutaj no, nie ma przeżycia. W ogóle co to jest za jaskinia? Co to jest? Nie wiem, widzowie, co to jest, ale ja tam nie chcę iść, no bo pewnie jakiś będzie stwór. Kuźwa, ja się trochę cykam, co to może być? No widzowie, jesteś... Ja! Widzicie to? Ja! Sorry widzowie, że tak zadarłem, widzicie to? To był taki potwór, ja pierdzielę, widzowie, mówię wam, to nie jest normalna gierka. Zobaczcie widzowie, to nie jest normalne. Co? Cyclops. Jop. Zobaczcie widzowie, to nie jest... Co to jest, widzicie to? To nie jest normalne, ja stąd widzowie uciekam. To nie jest bezpieczna, to nie jest bezpieczne miejsce po prostu, żeby tu przebywać. Wiem, że tam odcinek pewnie będzie jakiś nudny, ale no w sumie widzowie, no to co mam do roboty robić, jak to pierwszy raz nagrywam na tym kanale. Dobra, jest noc, w ogóle być chyba jakiś czerwony księżyc, myśląc, bo ja w to grałem, więc ja o tym wiem. Czekajcie widzowie, no właśnie ja nie wiem, gdzie jest moja łódka. Ej, gdzie ona jest? O, tutaj ja lepiej odpływam stąd. No bo widzowie, to nie jest łatwe miejsce do przeżycia. Dobra widzowie, ja na razie gdzieś płynę. W ogóle płynę, nie wiem, przed siebie, bo ja muszę się przygotować do tego, bo widzieliście, co to było w tej jaskini. To w ogóle, to nie był prawdziwy Minecraft. To był potwór, chłopie wielkości, nie wiem.
Nie wiem, Withera? Lub może większy od Withera? Lub tego nowego bossa, co jest w Minecrafcie? To może było większe na milion procent, ale... Dobra widzowie, ja na razie gdzieś płynę. Więc no to tak po prostu płyniemy. Ja myślę, żeby nie robić przerwy. Czasem tak po prostu, żeby ucinał niektóre momenty, no bo tak nie wiem, ile ten ocean będzie trwał. Więc no. Dobra, na razie ja mam tutaj mapę jakąś, której tak nie otworzę, no bo nie mam jakiejś dobrej rzeczy w ogóle. Jak wyjdę w ogóle z tej łódki, to mnie wywala. W ogóle mam tu swoją mapę i pokazuje mnie. Ja mogę tu zaznaczyć jakieś fajne rzeczy, ale ta mapa nie jest dobra do wyczytania jakichś fajnych rzeczy. Nie wiem, czy ona pokazuje nawet graczy, czy w ogóle coś, ale dobra, ja na razie widzę, gdzieś płynę. Byle gdzie płynę, no bo ja nawet nie wiem, od czego tu zacząć po prostu, bo ja widzowie nigdy w to nie grałem, nawet nigdy nie wiedziałem, że taki Minecraft może być ciężki. Wiem, że było dużo rzeczy cięższych, ale to widzowie nie jest łatwe do przejścia. No i to na pewno mi trochę zajmie się, żeby się nauczyć. W ogóle, gdzie ja jestem? Czemu jest cały czas ocean? Nie ma jakiejś wyspy? Oprócz tamtej, gdzie był ten potwór. Ja tam trzeba po prostu wbić z jakimś diaksowym setem i z ekipą. Ja samemu bym go nie pokonał. Potrzebowałbym tu styla, kaska i jeszcze jakichś kilku typów, bo ja na serio, no nie wejdę tutaj do tej jaskini, bym nie wszedł i tak, bo to jest niemożliwe, żeby pokonać jakiegoś bossa. Dobra, no ja na razie gdzieś płynę. Sam nawet nie wiem, gdzie ja jestem. I dobra, jest jakaś tu wyspa, gdzie no nic na tej wyspie nie ma. W ogóle jest noc, ja nawet nie wiem, gdzie ja jestem. Ja jestem cały czas na jakimś oceanie. W ogóle tyle oceanu na razie, tyle oceanu przepłynąłem na razie. Więc no to nie jest źle, ale no nie ogarniam po prostu tej gry. Co to jest? Czekajcie, czekajcie. Pierwsza rzecz spotkana, widzowie. Co to jest? Widzicie to, widzowie? Zobaczcie na to. Co? Ej, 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 co jest? Płyń szybciej. Co to jest? Zobaczcie, co to jest. Oh my god. Widzowie, wiecie co zabija mega szybko, więc ja się lepiej od tego odsunę. To w ogóle chce mnie nadal gonić. Czemu? Co wy chcecie ode mnie? Nie. Jest, dobra, ja nie wnikam w to. W ogóle to chyba jakiś ląd jest. Ja chyba przyjdę na ląd i obczaję, jak to wygląda na razie wszystko, bo może to jest zwyczajny ląd. Chyba tak, to zwyczajny ląd. Czekajcie, ja tu sobie rozwalę jakieś rzeczy i łódkę. No i dobra, chodźmy tutaj, może jakieś rzeczy będą ciekawe. W sumie widzę, że to nie jest normalna gra.
Tu nic jakby nie ma. To jest jakieś w ogóle szybę, tą szybę da się ich otwierać. Dobra, ja na razie zabiję te krowy. Pewnie zaraz te gówna tu przyjdą. Zobaczcie, proszę państwa. Odsuń się. Jakieś dowody. Kuźwa! Co? Co to jest? Kuźwa! Jezus Maria. Zabija jakiegoś ducha. Widzowie, tak to nie jest normalna gra. Ja tak też mówię spokojnie, bo nie za co się tak drzeć, ale ja tam wejdę do środka. Co? Co? Co to? To zabiera po tyle HP? Jezus Maria, widzowie, czy wy kiedyś widzieliście takiego zombiaka? Ja chyba nigdy. I to jak to Ja stąd uciekam. Mnie tu nie było. Jak ja mam to wygrać? Proszę państwa, ten Minecraft jest taki ciężki. Ty, co to jest? O kuźwa! Ja stąd, widzowie, uciekam, to nie jest normalny Minecraft, to jest jakiś powalony Minecraft. Jezu, taki się szkielet jest, no proszę państwa, co to jest? Co to mnie goni? Jezus Maria, widzowie, co to jest? Do widzenia mi stąd, proszę pana. Do widzenia. Proszę mi stąd odejść. No proszę mi odejść stąd. The last of me. Kuźwa, a ciebie to... O Jezu, Jezu. Ała, ale to zadaje. Widzowie, to nie jest za łatwy tryb. Ja nie lat nie wiem, czy ja to przejdę. Czy to jest kaczka? A która... To bije w ogóle? Nie, to nie bije nawet. Bo to chyba taka zwyczajna kaczka. No nie wiem, skąd się wzięła kaczka w Minecrafcie. No ale to już nieważne. W ogóle coś w ogóle mi pokazuje z tej strony. Pewnie będzie kolejny przypał. Co? Kuźwa, ten pies tu jest!
To jest Black Dog. A, bo to są jego oczy. Dobra, zabiję go chyba. Dobra. Quest complete. Dobra, ja zabiję to coś. Tu jakieś... Ała, co to jest? Na serio, co to jest? To jest jakaś chyba wełna. Kurde, coś w ogóle w tym walnąłem. Creeper jest normalny. Dobra, zabiłem pierwszego moba. Takiego zwyczajnego minecraftowego. Ale widzowie, to nie jest takie jakby łatwe. Ja myśląc, gdzie pójść, żeby to przeżyć w ogóle. Co to lata jakieś? Nie wiadomo co. Ja myślę, żeby tam wrócić i żeby po prostu, nie wiem, coś zebrać. A ty co się patrzysz? Nakopać ci? Ja jakąś coś dostałem z tego. O Jezu. O Jezu. Dobra, zabiję to. O Jezu, w ogóle dzień się pojawia, to też jest fajnie, bo w końcu będzie dzień. W ogóle jakiś O kurwa! Jezus Maria, proszę mnie zostawić. Proszę państwa, jestem cały mokry. Co to jest? O kuźwa. Proszę państwa, jestem bez zbroi i ja przyszedłem do tego czegoś. Widzowie, ja nie wiem co powiedzieć, ale no po prostu ja się zaczynam trochę tego bać. Na odcinku. Moja łódka, gdzie jest moja łódka? Gdzie jest moja łódka, proszę państwa? Ja... To jeszcze mnie goni. Ja stąd uciekam. Mnie to nie widzieliście. I... Ile jeszcze mnie... Nie no, jeszcze rozwal to bardziej to... Zjem jakieś w ogóle mięsko, mam jakieś pożywienie w ogóle. Ja mam 0 HP. I proszę państwa, nie mam szans. Jestem tutaj, ja mogę przepłynąć połowę oceanu i jest druga część. Druga... A w ogóle nie da się szybciej płynąć. Od tego czegoś na pewno odpłynę. Nie mogę mieć z tym na razie kontaktu, no bo to nie ma sensu, bo jeszcze dednę i będzie problem. Dobra, ja na razie tutaj zrobię sobie łódeczkę. To rozwalę i ja płynę gdziekolwiek, żeby przeżyć. Ja nic nie mam, to jest takie, tak boli. W ogóle, co ja mam? Jest, zrobiłem łódkę, a to była moja łódka. Kuźwa. Ale mam drugą łódkę. Dobra widzowie, ja na razie gdzieś płynę.
Gdziekolwiek, żeby przeżyć. Żeby się osiedlić na parę nocy. No i żeby po prostu, no przeżyć, bo ja widzowie, no nie przeżyję po prostu. No bo nie ma szans tu przeżycia, po prostu ja nie mam nic. Widzieliście sami, co tu się działo, te moby chciały mnie zabić po prostu. No, jak zobaczyłem tego zombiaka, no to ja mnie po prostu coś trafiło. Ja się zacząłem powoli bać trochę wszystkiego po prostu. Ja po prostu widzowie gdzieś płynę. Ja nie mam w ogóle jedzenia, ja nie mam picia, nie mam nic tutaj w tym Minecrafcie. Gdzie ja płynę? Jezu, czekajcie, gdzie jest jakiś w ogóle ląd? Ło! Jezu, ja tu zaraz, ja bym tu umarł. A tam na pewno nie wrócę, no bo tam jest, no niemożliwe, żeby przeżyć. I ledwie co mam w ogóle jakieś HP. Okej. Nie widzę, jak mam zdobyć jakieś fajne rzeczy, jak tu nie ma nic. Ja myślę, że przełączę sobie tryb na tryb pokojowy. No bo nie ma szans, żeby to przejść. W ogóle jakieś rzeczy pływają w tym oceanie, ja nie wiem nawet, co tu się dzieje. Co jest z tą grą nie tak? Ja widzowie gdzieś płynę na razie. Nawet nie wiem gdzie. Moje jedzenie i po prostu HP jest no powyżej zera, no. No nie mam nic. Ja płynę, nawet nie wiem sam gdzie. Ja zacząłem chyba gdzieś o tutaj i wyruszyłem o tutaj, no i jakaś to było takie małe, małe miasteczko. Ja myślę, że sobie po prostu dopłynę tutaj, no i nie wiem. No i tyle. No bo ja nie wiem, czekaj, to w ogóle dobrze płynę? A tak, tylko ja muszę płynąć no w tą stronę, tutaj może dopłynąć, bo ja chcę po prostu tam sobie na razie zamieszkać, jakieś jedzenie pozdobywać, zbudować domek i no osiedlić się na parę fajnych nocy, no bo no nie ma szans, żeby tu przeżyć, więc no. Ja widzowie, myśląc, czy jeszcze coś nagrywać dla was z tej serii. Jak wam się w ogóle spodobała ta seria, zostawcie łapkę w górę i subika, bo będzie więcej po prostu odcinków na tym kanale. No o to zostawcie, to w ogóle będę miał chęć nagrywania dla was tego po prostu czegoś. To jest jakby, no chyba trochę lepsze od Bedwarsów, no bo nie wiem, czy wy w to graliście, czy po prostu pierwszy raz to widzicie na tym kanale, po prostu, bo ja nie wiem, czy wy to graliście, ale to po prostu, no nie wiem, czy istnieje taka seria na YouTubie, no bo po prostu nie wiem, czy ktoś nagrywał taki odcinek. No widzowie, no to chyba jest bardziej ciekawsze od Bedwarsów, no bo widzicie, że po prostu no jest coś do robienia. Więc dobra widzowie, ja nie będę wam tego po prostu tak przedłużał, więc widzowie, ja się z wami pożegnam, więc widzowie, trzymajcie się, pozdro, eleczko i siema. Widzimy się w kolejnym odcinku.